Mam dwie pasje. Piszę i tańczę. To są moje dwa narzędzia przekazywania emocji i uwielbiam w nich to, w jak wyjątkowy sposób się uzupełniają. Pokażę Wam teraz na konkretnym przykładzie, jak to u mnie działa. Przeczytam Wam jeden z moich ulubionych cytatów z mojej książki. Po raz pierwszy wkraczała do tego świata sama. Nie miała przy sobie nikogo, kto by ją wspierał. Ludzie snuli się jak rozrzedzona mgła, płynnie omijając słupy uliczne i znikając jeden za drugim we własnych sprawach. Poruszała się między nimi, wyobrażając sobie jedno ogromne, półprzezroczyste ciało unoszące się nad ziemią, zasilane oddechem miliona członów. Krystyna do niego nie należała. To teraz jak zinterpretowałam te słowa w tańcu.
You wouldn't like it out there. It wouldn't protect you.